Witam wszystkich serdecznie, witam Was gośćmi Nowego Ekranu, reprezentowanego wyjątkowo w silnym składzie przez Ryszarda Oparę, założyciela Nowego Ekranu, Andrzeja Słonawskiego, naszego fightera numer 1, jeśli chodzi o sprawy obywatelskie, i mnie, skromnego bardzo Pawła Pietkuna. Witamy Jana Sapijaszko i Michała Gruszczyńskiego. Panowie jesteście grupą rekonstrukcyjną historyczną NSZ-u.
Zgadza się.
Tak.
Powiedzcie, taką rzecz powiedzcie, dlaczego NSZ? Przecież to była organizacja, która przez przynajmniej 5 dekad była torpedowana przez władze poprzedniego ustroju, była nazywana organizacją faszystowską. Właściwie przyszyto takie łaty NSZ-owi, że próba odbudowy wizerunku NSZ-u, było nie było bardzo bohaterskiej organizacji, musi być ogromnie trudna.
No właśnie dlatego żeśmy się za to wzięli. Po pierwsze, komuniści każdemu, kto się z kim się nie zgadzali, to robili z nich faszystów, zdrajców i wszystko co najgorsze. Narodowe Siły Zbrojne to były jedyną organizacją, które od początku uważały, że nie ma wroga numer jeden, numer dwa, tylko jest wróg numer jeden i nieważne jak się nazywa, czy jest to Niemiec, czy bolszewik. Była to organizacja o wysokim morale, która walczyła do końca i faktycznie trwa do tej pory. Narodowe Siły Zbrojne nie zostały rozwiązane tak jak Armia Krajowa, bataliony chłopskie czy inna organizacja, której nie chcę teraz wymieniać, a wiemy, o kogo chodzi.
Trudno jest zdobyć mundur NSZ-u?
To znaczy, wiąże się to ze znacznymi kosztami. Nasza grupa, jak zresztą większość grup rekonstrukcyjnych, ze swoich prywatnych pieniędzy wykłada na taki mundur wrześniowy. To jest koszt rzędu 1200 zł. To jest nakrycie głowy, czyli rogatywka, bluza plus spodnie. No i to wchodzi w skład szytego munduru. Do tego trzeba dokupić oczywiście jeszcze buty, czyli najczęściej są to oficerki, bądź saperki, bądź jakiś rodzaj trzewików.
Trzewiki?
No i uzbrojenie, tak. Jak grupa jest zamożna, to może sobie pozwolić na lepszy sprzęt, który jest już jakimś tam formą strzelającego sprzętu. My się kompletujemy sprzęt już ponad 2 lata. Mamy na swoim stanie widoczne tutaj uzbrojenie jest PPS oraz Colt. Jest to PPS jest bronią zdekowaną. Jasne. Jest to broń zdekowana, czyli broń, która kiedyś była strzelającą, stała się bronią dekoracyjną po zniszczeniu iglicy. No, jest niezdolna już do działań bojowych.
Ale może niedobrze, może NSZ, te pozostałości, czyli grupy rekonstrukcyjne, które tak naprawdę mogą być brane za NSZ, może powinniście się zbroić, bo w Polsce jest coraz gorzej.
Mamy też... No nie taka jest idea grupy rekonstrukcyjnej. Grupa rekonstrukcyjna ma za zadanie przybliżać historię ludziom na ulicy, to znaczy historia ma wychodzić do ludzi. Zadanie jest nieraz trudne, ponieważ ludzie często nie wiedzą, czym jest NSZ. Także no, przybliżamy w jaki jest możliwy sposób poprzez stworzenie na przykład filmików, które później są publikowane w internecie, poprzez spotkania z różnymi ludźmi, na przykład spotkanie z harcerkami, pojawienie się na różnych barykadach, na przykład powstańczych w Warszawie, na rajdzie szlakiem żołnierzy NSZ. No wszędzie, gdzie to jest możliwe. Też również działanie z kombatantami bądź z uczniami szkół. Wszystko, co wchodzi w możliwość promowania idei Narodowych Sił Zbrojnych, no tym staramy się zajmować.
Ryszardzie, Nowy Ekran przygarnął niejako grupę rekonstrukcyjną NSZ-u pod swoje skrzydła. Dlaczego?
No, wydaje mi się, że przede wszystkim w Polsce nie ma już wojska polskiego i to, co się stało w ostatnich 23 latach, ja bardzo nad tym ubolewam, że właściwie Polska straciła wszelką zdolność obronną. Obecny zresztą pan prezydent Komorowski bardzo przyczynił się do tego faktu, że właściwie w imię hasła armia mniejsza, ale bardziej sprawna, nie wiem dokładnie to, jak to brzmiało, no, doprowadzono do właściwie całkowitego zniszczenia sił obronnych naszego kraju. Przecież praktycznie nie ma marynarki wojennej. Wiele jednostek zostało po prostu rozwiązanych. Nie ma już właściwie ani uczelni wojskowych, czy to szkół oficerskich, czy akademii wojskowych. A Polska, moim zdaniem, skromnym zdaniem, tak naprawdę nie ma co liczyć na ewentualną pomoc NATO, wbrew temu, co jest napisane w zapisach polskiej przyłączenia się akcesji do NATO. Właściwie tam nie ma żadnych zobowiązań ze strony naszych partnerów do obrony granic naszego kraju. Rozmawiając z wieloma generałami, oni powiedzieli, że kilka dywizji pancernych wspomaganych przez odpowiednio wyposażone lotnictwo byłoby w stanie w krótszym terminie niż czas kampanii wrześniowej właściwie zawojować cały nasz kraj. Także wydaje mi się, że musimy zwrócić uwagę społeczeństwa na to, że właściwie Polska w tej chwili nie ma wojska, nie ma sił obronnych tak naprawdę jest pozbawiona właściwie armii. Ta armia, która niby jeszcze istnieje, to wydaje mi się, że nadaje się jedynie do rozmaitych działań policyjnych, natomiast na pewno nie może być używana do rzeczywistej obrony naszych granic w przypadku jakiegokolwiek zagrożenia. Także wszelkie tego typu działania wydają mi się bardzo celowe, a choćby przypomnienie, prawda, o polskich tradycjach. Przecież Polska to zawsze była związana z wojskiem i to była niejako podstawa funkcjonowania naszego kraju, wojsko polskie.
Czyli co, musimy się szykować na powrót do tradycji Narodowych Sił Zbrojnych. To czarna wizja.
Trzeba przede wszystkim, choćby nawet czy pracując, opracowując biografię dowódców Narodowych Sił Zbrojnych i to tych z samej góry, jak i z tych dowódców poszczególnych oddziałów, musimy pamiętać, że ci ludzie nie wzięli się znikąd. Bardzo często byli to ludzie, którzy przed wojną byli dowódcami pułków, czy piechoty, czy artylerii, czy choćby nawet pierwszy dowódca Narodowych Sił Zbrojnych był dowódcą 29. Dywizji Piechoty, jednej z elitarnych dywizji piechoty naszej armii przedwojennej. Narodowe Siły Zbrojne, to też o czym świadczy, były jedyną organizacją polskiej konspiracyjnej, gdzie uformowało się coś w rodzaju jakby komisji generałów, która jakby nadzorowała pracę wojskową NSZ-u i sprawdzała, czy jest to zgodne z duchem wojskowym, z tą tradycją żołnierza. O tym musimy wspominać. Naszym zadaniem jest, pewnie będziemy nieraz jeszcze do tego wracać, pokazanie coś, o czym my niestety jako Polacy zapominamy, a Narodowe Siły Zbrojne zwracały. To się coś, co ładnie brzmi w języku angielskim realpolitik, czyli przede wszystkim polityka realna, realności, nie liczenie na pomoc, tak jak pan przed chwilą powiedział, ale zastanówmy się, jeśli prowadzimy wojnę, czy jest szansa. I przykładem takiej polityki realnej to był jeden z punktów konfliktu między Armią Krajową a Narodowymi Siłami Zbrojnymi, czy wysadzać pociągi i niemieckie idące na wschód, na front bolszewicki, czy nie. Armia Krajowa mówi, że trzeba wysadzać, bo trzeba pomóc sojusznikowi. My mówimy, że to nie my, bo my tak uważamy się, bo nas zresztą kombatanci uważają za swoich spadkobierców. My mówimy, że nie. Niech się Niemiec z bolszewikiem wyrżnie. Krew polska jest potrzebna dla Polski, bo dlaczego tak mówiono? Niemcy za każdą akcję polskiego podziemia robili potworną akcję odwetową. Potrafili wysadzić, po prostu spalić kilkanaście wsi dookoła. A kto najlepiej korzystał? Bolszewicy. Partyzantka na miejscu traciła oparcie w ludności, a kilka dywizji niemieckich, czy to żołnierzy, czy uzbrojeni typu czołgi, artyleria, nie dojeżdżało na front.
A mówię akurat te front, mówię to, co byłoby nam potrzebne. My zawsze patrzymy i podchodzimy z taką myślą, co inni o nas pomyślą. A może najwyższy czas, żebyśmy pomyśleli o sobie. I my przede wszystkim chcemy kontynuować tradycję Narodowych Sił Zbrojnych. Przede wszystkim Narodowe Siły Zbrojne. Pierwsza organizacja, pierwsze środowisko, bo pojutrze będziemy obchodzić, proszę Państwa, 70. rocznicę powstania Narodowych Sił Zbrojnych. Ale już w 1940 roku, jakby można było na chwilę na mapę pokazać, powiedzieli jedno. Granice trzeba odebrać Niemcom wszystkie granice, ziemie leżące na wschód od Odry i Nysy Łużyckiej. To była pierwsza organizacja, która powiedziała, Niemcy wojnę przegrały. Dlaczego chcemy odebrać ziemię stare, że to są stare słowiańskie ziemie? Poza tym pas obrony zmniejszy się z 1000, no prawie z 2000 kilometrów do niecałych 400 kilometrów. No i jakie ziemie przybędą? Jednak rozwinięte Pomorze Zachodnie, Dolny Śląsk i całe Prusy Wschodnie. Na przykład w Królewcu, zwany dzisiaj Kaliningradem, od nazwiska jednego z panów, który był nie mniej krwawy niż Józef Stalin, od Michała Kalinina, w Królewcu miał powstać Uniwersytet Ziem Zachodnich z imienia Romana Dmowskiego. Mówię o tych rzeczach się nie wspomina i to jest też nasz cel.
To by było moim największym marzeniem, gdybyśmy wspólnie z Nowym Ekranem odtworzyli polską armię, tak jak na przykład jest to w Szwajcarii. Ja nie mówię o jakichś dywizjach pancernych, prawda, ale armie, które działają na poziomie lokalnym w przypadku zagrożenia na tych... A więc budujmy polską armię w oparciu o nowy ekran może.
Także panowie, witamy pod skrzydłami Nowego Ekranu. Możecie liczyć na nasze wsparcie w każdej postaci.
Ja jednocześnie chciałbym tutaj zaprosić wszystkich ludzi czytających, zaglądających na nowy ekran, na marsz z okazji 70. rocznicy Narodowych Sił Zbrojnych, który odbędzie się w tę sobotę, a więc 22 września, bodajże o godzinie 16.
Tak, i jeszcze jedno, proszę Państwa, będzie to być może ostatnia szansa zobaczenia wielu kombatantów, którzy walczyli na terenie całej Polski. Między innymi pana pułkownika Podchorskiego, w tej chwili dziarskiego staruszka w wieku 91 lat, poznaniaka, który walczył tu w Warszawie w czasie powstania. Także przyjdźmy, pokażmy to naszym wnukom, dzieciom, że są jeszcze kombatanci. Tak jak przed wojną oddawano cześć powstańcom styczniowym, my oddajmy cześć żołnierzom Narodowym Sił Zbrojnych, ale także innych organizacji, jak Armia Krajowa.
Gdzie się ten marsz Gdzie się zbieramy na marsz?
Zbieramy się na ulicy Marszałkowskiej pod budynkiem IPN-u, pod lokalem IPN-u, przepraszam bardzo, to jest 21/25 i idziemy w stronę pomnika Romana Dmowskiego, architekta państwa polskiego, wielkiego Polaka.
Także my wszyscy serdecznie zapraszamy na marsz. Przyjdźcie tłumnie świętować ten bardzo ważny dzień w dziejach narodu polskiego.